Witajcie w takiej poświątecznej czy międzyświątecznej atmosferze. W zasadzie jest już po świętach Bożego Narodzenia, przed nami, przynajmniej niektórymi, tak, jeszcze sylwestrowe szaleństwo, potem święto Epifanii, nazywane czasem też świętem Trzech Króli. No i potem będzie trzeba wrócić do swoich normalnych obowiązków, tak, do codzienności. Pozwólcie, drodzy, że dzisiaj trochę o miłości. Tak? Oczywiście mamy bardzo różne wyobrażenia miłości, te święta też są takimi świętami, gdzie y, trochę przeżywamy miłość, y, może coś tam nam się odtwarza, czy odtwarzamy jakieś relacje, tak, z, z kimś, kogo spotkaliśmy przy wigilijnym stole. Y, ale chciałbym, żebyśmy dzisiaj trochę tak odrzucili takie bańkowe, mydlane, plastikowe, świeczuszkowe wyobrażenie miłości, bo chciałbym o tym, czym miłość jest faktycznie dzisiaj, a nie tym, co nam się wydaje, że jest miłością. I chciałbym, żebyśmy w tej naszej refleksji, również tej bożonarodzeniowej, sięgnęli do takiego chyba najbardziej znanego zdania z Ewangelii Jana, z trzeciego rozdziału, z szesnastego wiersza. Ewangelista Jan pisze tam tak. Bóg tak pokochał świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny. Na czym polega miłość? Pozwólcie tutaj taką historię, którą usłyszałem kilka miesięcy temu i która gdzieś tam głęboko mną poruszyła. Małżeństwo, on i ona, obaj już w podeszłym wieku. Ona zachorowała na Alzheimera. On nie był w stanie opiekować się nią w domu. Sam miał problemy z chodzeniem. Było dla niego, drama, było dla niego dramatem, że musiał oddać żonę do specjalistycznego ośrodka w nieodległym mieście.
I ona do dzisiaj mieszka w tym ośrodku. On, osiemdziesięciokilkuletni człowiek, chodzący o kulach, codziennie przyjeżdżał do niej w porze obiadu po to, żeby ją karmić. Często go nie poznawała. Często nawet nie wiedziała, kto to jest. A on przychodził codziennie, żeby z nią być. Dlaczego? Bo kochał. I wiecie, miłość jest tym, co powoduje, że rezygnujemy często z wygody. Jest tym, co powoduje, że rezygnujemy z siebie, żeby dać komuś coś. No, właśnie o tym jest ten fragment. Właśnie o tym były te święta, których symbolem jest też choinka. Że Bóg zrezygnował z siebie. Wyparł się samego siebie i stał się człowiekiem. To jest ciekawe. Nie zastanawiałeś się kiedyś nad tym, dlaczego Pan Jezus urodził się gdzieś na zewnątrz, został położony w żłobie? Czy jego ojciec, Bóg, nie mógł sprawić, że urodziłby się w pałacu, w świątyni, no może w jakimś przynajmniej przyzwoitym domu? No oczywiście, że mógł sprawić. To dlaczego tego nie zrobił? No może dlatego, że wtedy tacy prości pasterze, śmierdzący baranami, niekoniecznie sterylni, nie zostaliby wpuszczeni. A oni mieli możliwość zobaczenia tego, który jest Zbawicielem. Pan Bóg tak pokochał mnie i ciebie, że dał to, co miał największego, swojego Syna. Nie po to, żebyśmy święta mogli obchodzić. Obchodzenie świąt Bożego Narodzenia jest tylko konsekwencją tego wydarzenia, ale to nie po to przyszedł Pan Jezus, żeby święta mogliśmy dzisiaj obchodzić. On przyszedł po to, żeby dać nam życie. Życie w Ewangelii Jana jest definiowane jako przebywanie w Bożej bliskości, jako przebywanie przy źródle, przy źródle tego, który jest życiem. Bo tak Bóg pokochał świat, to znaczy mnie i ciebie, że każdy, każdy, ty też, bez względu na to, co o sobie myślisz, co myślą o tobie inni, bez względu na to, kim jesteś, aby każdy, kto w Niego uwierzy, albo inaczej, kto Jemu zawierzy, kto uwierzy, że to, co mówi, jest prawdą, aby każdy miał życie wieczne. I to jest dobra nowina, Ewangelia tych świąt i tego radosnego okresu, który teraz przeżywamy też po świętach.
Życzę Ci dobrego, spokojnego, ale też pełnego refleksji tygodnia. Do zobaczenia wkrótce.